Cześć, jestem Ania. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak uczesać dobieranego kłosa. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodoba i że będziecie ćwiczyć ten splot razem ze mną. Na początku dokładnie rozczesuję wszystkie włosy. Pokażę Wam, jak czesać kłosa, który przebiega o w ten sposób. Jest to taki kłos na bok i kończy się o tutaj. Jeżeli będziecie chcieli robić kłosa przez środek głowy, to jak najbardziej mm, zasady y, i sposób plecenia jest identyczny, więc myślę, że nie będzie z tym problemu. Wydzielam sobie niewielką partię włosów. Dzielę partię na dwie równe części. Wydzielam z jednej partii niewielkie pasmo włosów, przekładam je górą i dołączam do drugiego. To samo robię z drugiej strony. Wydzielam pasmo, przekładam górą przez całe pasmo i dołączam do lewego, nazwijmy go lewym. Widzicie, czyli pierwsze dwa ruchy to najzwyklejszy kłos. Teraz zaczniemy dobierać włosy. Wydzielam pasmo, przekładam je i następnie dobieram niewielkie pasmo włosów. Przekładam. Wydzielam włosy, dodaję i przekładam. I tak samo wydzielam, dokładam niewielką partię włosów. Pamiętajcie, żeby to dobrane pasmo nie było większe od tego głównego pasma, które przekładamy. I znowu wydzielam po drugiej stronie, dokładam. Jak widzicie, ja dobieram i wydzielam takie malutkie pasma. Chcę, żeby ten kłos był taki drobny. Oczywiście możecie dobierać trochę większe partie włosów. Możecie ogólnie zacząć już z większą partią włosów na sam początek i wtedy dobierać stosunkowo większe pasma. Wydzielam, przekładam, dobieram. Czyli jak widzicie, to jest praktycznie zwykły kłos, tylko dochodzi tutaj z dwóch stron dobranie włosów. Kieruję moim warkoczem na lewo.
Tutaj jeszcze nie wspomniałam, ale pamiętajcie, żeby wydzielać partię z zewnątrz, nie z wewnątrz, tylko z zewnątrz, jak najbardziej z zewnątrz. I dokładnie wszystko mocno ściskam. Wydzielam pasmo jak najbardziej z zewnątrz i dobieram partię włosów. Tutaj pamiętajcie, że możecie tą partię, którą dodajecie, przeciągnąć kilka razy palcami, żeby nie było tutaj żadnych nieestetycznych grudek. I z drugiej strony to samo. Tak jak mówiłam, mój warkocz będzie szedł na bok, więc troszeczkę nadaję mu kierunek.
I teraz, jeżeli skończyły mi się już włosy do dobrania, to zaczesuję zwykłego kłosa. Warkocz spięłam na dole małą gumeczką i tak prezentuje się całość. Mam nadzieję, że tutorial się Wam podobał. Zachęcam do subskrypcji kanału i odwiedzania mnie na moich e, social mediach. Ja się z Wami teraz żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku. Pamiętajcie, że filmy u mnie są w każdy wtorek i w sobotę o godzinie czternastej.